Chłopi podczas prac polowych przy wydobywaniu ziemniaków wyciągnęli z ziemi tajemniczy przedmiot. Była to mała figurka z brązu. Dzień dobry. Na moim kanale staram się Wam przekazać historie zupełnie lub prawie nieznane. Jeżeli Was nie interesują tego typu sprawy, o których mało kto słyszał, to nie oglądajcie tego filmu. Powiem tak przewrotnie. Zagłębiam się w tym materiale w różne dziwne zakamarki historii, które powodują, że wychodzą na jaw rzeczy tajemnicze i pełne zagadek. Jednocześnie te sekrety są blisko nas. Taką historię pewnego niezwykłego znaleziska za chwilę Wam opowiem. Historia sięga starożytnego Egiptu. Tak, tak, Egiptu, nie, nie pomyliłem się. A wydarzyło się to w małej wielkopolskiej wsi, do której zapraszam. Jesteśmy w gminie Witkowo w powiecie gnieźnieńskim. Właśnie zbliżamy się do tego urokliwego miasta. Poznaniakom kojarzy się ono ze słynnym Skorzęcinem. To gigantyczne skupisko ośrodków wypoczynkowych nad jeziorem Niedzięgiel. Plaża z żółtym piaskiem, ciepła woda i nieprzebrany tłum chętnych do wypoczynku w niezliczonej ilości miejsc noclegowych. Po prostu Saint-Tropez Wielkopolski. Nie jedziemy tam jednak, a może pojedziemy? Zbliżamy się do małej wioski o nazwie Małachowo Folwark Złych Miejsc. To jest cel naszej podróży. Straszna nazwa, prawda? Okazuje się, że niegdyś miejsce to nazywało się Małachowem Złych Mięsic. Nazwa z czasem uległa tak zwanej adideacji, czyli historycznemu przekształceniu na skutek skojarzenia z innym znaczeniem. Chociaż y, <laughs> złe mięsico czy złe mięso, bo można tak to tłumaczyć, też nie brzmi zachęcająco. Nie będziemy jednak rozprawiać o złym mięsie, ale pokażę wam coś ciekawego, wręcz kuriozalnego.
I oto jesteśmy na miejscu. Obok pięknej świetlicy wiejskiej znajduje się tajemnicza figura. Tak, to jest figura Izydy. Figura egipskiej bogini płodności macierzyństwa. Na kolanach trzyma Horusa. Skąd wzięła się taka figura w tym miejscu? Czyżby Małachowo złych miejsc było aż takim złym folwarkiem, że trzeba było odstraszyć złe demony za pomocą egipskiej bogini? A może jakiś szalony rzeźbiarz postanowił pokłonić się starożytnemu Egiptowi i tak powstała ta figura. Nieprawda. Zaraz się dowiemy, dlaczego ta figura tu się znajduje. Obok jest tablica. Wszystko tu jest napisane. Izyda z Małachowa złych miejsc. W latach trzydziestych dwudziestego wieku w trakcie prac archeologicznych na pobliskim wczesnośredniowiecznym grodzisku pierścieniowym zwanym Łysą Górą znaleziono figurę bogini Izydy z synem Horusem. Może to świadczyć o tym, że w tym miejscu mógł przebiegać szlak bursztynowy. Obecnie figurka przechowywana jest w Muzeum Archeologicznym w Poznaniu. Nie, to nie jest prawda. Po pierwsze, nie w latach trzydziestych dwudziestego wieku i figurka nie znajduje się w tej chwili w Muzeum Archeologicznym w Poznaniu. Tu jest podana nieprawidłowa informacja. Historia tego tajemniczego artefaktu, który tutaj został znaleziony, jest znacznie ciekawsza i zaraz o niej opowiem. Jesienią tysiąc osiemset pięćdziesiątego dziewiątego roku, chociaż jak podają inne źródła dwa lata później, chłopi podczas prac polowych przy wydobywaniu ziemniaków wyciągnęli z ziemi tajemniczy przedmiot. Była to mała figurka z brązu. Oczywiście nie wiedzieli, co to jest. Była to postać kobiety, której z głowy wystawały rogi i obok był jakiś dysk. Okazało się, że jest to figurka bogini Izydy z Horusem na y, kolanach. Oczywiście nie miała wtedy tego postumentu, który jest tutaj za nami, został dorobiony później. Rzeczywiście bogini Izyda miała rogi. To były rogi krowie. A to, co widzimy jako tarczę, to było po prostu tarcza y, słoneczna. Zaczęto się zastanawiać, skąd ona w ogóle tutaj się wzięła. No przecież ani tu faraona nie widzieliśmy, ani też żadnych piramid nie ma w pobliżu. A do Egiptu stąd jest parę tysięcy kilometrów nawet w linii prostej. A jednak skąd się tutaj znalazła? Zobaczcie, nawet ktoś znalazł miejsce dla egipskiego skarabeusza. To już jest chyba jednak fantazja.
Niedaleko wsi Małachowo, Folwark Złych Miejsc lub Małachowo Złych Miejsc, bliżej Małachowa Wierzbiczany, znajduje się bardzo ciekawy obiekt. Jest to grodzisko wczesnośredniowieczne. Jest ono znacznie starsze niż nawet czasy Mieszka Pierwszego, gdyż mogło pochodzić nawet z piątego wieku naszej ery, czyli z okresu, kiedy funkcjonowały już szlaki handlowe i teoretycznie nawet tutaj można było znaleźć tą figurkę. Jednak czy na pewno? O tym miejscu wiemy bardzo mało. Wiemy tylko tyle, że w tysiąc pięćset czterdziestym drugim roku, czyli tak dawno temu, już o nim wzmiankowano, nazywając to miejsce Grodziszczem. Znaczy to, że musiało być bardzo ważne. Później w dziewiętnastym wieku nazwano to szwedzkimi szańcami, jak to było w zwyczaju, wszystko było szwedzkim szańcem, a obecnie funkcjonuje pod nazwą Łysa Góra. Czy ona jest łysa? No ponoć tutaj były drzewa, już ich nie ma, miejsce jest klimatyczne, ale rzeczywiście dosyć łyse. Nie przeprowadzono tu żadnych badań. W dziewiętnastym wieku jedynie znaleziono tutaj poroże łosia, co nie było wtedy rzadkością i nie wiadomo, czy było związane z tym grodziskiem. I powiem teraz rzecz najważniejszą. To nie tutaj została znaleziona figurka Izydy. Została znaleziona w miejscowości Małachowo-Kępe, dziesięć kilometrów dalej. Skąd to wiemy? Z opisów historycznych z dziewiętnastego wieku. Przede wszystkim te tereny należały do Franciszka hrabiego Żółtowskiego, wielkiego patrioty, który miał swoją siedzibę w Niechanowie, a miejsce, gdzie znaleziono figurkę, należało wtedy już do Tadeusza Ulatowskiego, czyli było to zupełnie inne dominium.
Nie mogłem sobie podarować, żeby nie przyjechać w to miejsce. Jak można być w gminie Witkowo, nie pojechać na najbardziej kultowego miejsca, jakim jest Skorzęcin. Latem są tu tłumy ludzi. Samochody czekają w kolejce po kilka godzin. Każdy chce tu wypoczywać, ponieważ jest piękna plaża. A co się tutaj dzieje w nocy? Można spotkać faraonów lub nawet chodzące mumie egipskie. Zapraszam w to miejsce. Ale my powróćmy do naszej tajemnicy, mianowicie y, słynnej figurki z brązu, teoretycznie z Małachowa, folwarku złych miejsc. Czy figurka Izydy z Małachowa jest jedyną znalezioną w Polsce? Otóż nie. W dziewiętnastym wieku zaczęto interesować się kulturą starożytnego Egiptu. Na potęgę wywożono różnego rodzaju artefakty, zabytki, które trafiały potem do całej Europy i również do różnych domorosłych historyków oraz kolekcjonerów. Również różnego rodzaju zabytki z Egiptu trafiały do Polski. Wiele z nich to są tak zwane znaleziska pozorne, czyli tak naprawdę nie znamy ich proweniencji, nie są to artefakty typowe dla starożytnego Egiptu. Są to różnego rodzaju figurki, uszebti czy też skarabeusze. Jednak figurka Izydy z Małachowa, ta figurka z brązu, należy do tak zwanego importu prawdopodobnego, gdyż pochodzi najprawdopodobniej z basenu Morza Śródziemnego. Przypominam, że w tym czasie wiele szlaków prowadziło z tamtych stron do Polski. Przez Polskę przechodził przecież szlak bursztynowy i wiele, wiele innych szlaków handlowych, o których dopiero możemy się dowiedzieć z badań archeologicznych. Na początku dziewiętnastego wieku, kiedy słynny egiptolog Jean-François Champollion męczył się z rozwiązaniem, rozszyfrowaniem hieroglifów, znaleziono w Świdnicy również figurkę Izydy z brązu. Inną figurkę znaleziono w Sękowie, a w Żabińcu znaleziono podobną figurkę do figurki, powiedzmy, z Małachowa, mianowicie Izydę z Horusem. To nie koniec naszej historii. Najciekawsze dopiero się zaczyna. Będziemy mówić bowiem o Niemcach, hitlerowcach, nazistach i rabunku. A co się stało z ową bezcenną figurką, dowiemy się później. Dla wyjaśnienia, znajdujemy się tutaj nad jeziorem Niedzięgiel, tak?
Tu znajduje się Małachowo Złych Miejsc i byliśmy tu, w tym miejscu, byliśmy na grodzisku, a figurkę znaleziono w Małachowie Kępę. Zobaczcie, jaka to jest odległość. Co dalej stało się z figurką Izydy? W roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym trafiła do Muzeum Prehistorycznego w Poznaniu. Podano tam miejsce jej znalezienia jako Szemborowice lub Złych Miejsc. Także to miejsce odnalezienia nie jest do końca ustalone. Ale zapisano rzecz ważną, że miała dziewiętnaście i pół centymetra wysokości i ważyła dokładnie siedemset siedemdziesiąt siedem gramów. Oczywiście brązu. Wybuchła druga wojna światowa. Niemcy, najeźdźcy, hitlerowcy opanowali Wielkopolskę, jak zresztą całą Polskę, ale skupmy się na Wielkopolsce. Rozpoczął się bezmiar kradzieży cennych i ważnych yy, zabytków i innych przedmiotów istotnych dla kultury polskiej. Rabowano aż do końca drugiej wojny światowej. W międzyczasie działały liczne tak zwane komisje, różnego rodzaju organizacje, a działali również bezpośrednio hitlerowscy dygnitarze, tacy, tacy jak na przykład Arthur Greiser. Poznań był centrum przerzutowym dzieł sztuki do Niemiec. Na przykład przez Międzyrzecki rejon umocniony płynęła rzeka zagrabionych dóbr. Wojna się kończy. Polska próbuje odzyskać jak najwięcej z utraconego majątku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku Muzeum Prehistoryczne w Poznaniu wysyła pewne pismo. Znalazłem to pismo w materiałach archiwalnych i to ono stało się powodem powstania tego filmu. Muzeum Prehistoryczne w Poznaniu. Poznań, dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Naczelna Dyrekcja Muzeów i Ochrony Zabytków otrzymuje pismo jedenastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Oto treść. Do Biura Rewindykacji i Odszkodowań Wojennych Rzeczpospolitej Polskiej w Warszawie. Muzeum Prehistoryczne komunikuje niniejszym, że nie udało się dotąd odnaleźć następujących cennych zabytków, będących w większości własnością naszego muzeum, częściowo zaś wcielonych do zbiorów muzealnych przez Niemców w czasie okupacji.
jeden. Brązowy posążek Izydy znaleziony w Małachowie w powiecie gnieźnieńskim. dwa. Drewniana głowa posągu bóstwa pogańskiego z Jankowa w powiecie mogileńskim. trzy. Wiadro brązowe italskie z szóstego wieku przed Chrystusem znalezione w Kluczewie w powiecie szamotulskim. cztery. Zrekonstruowane wiadro z drewna cisowego z okuciami brązowymi z trzeciego wieku po Chrystusie znalezione w Poznaniu Szelągu. Te dwa punkty, trzeci i czwarty, oznaczone są dopiskiem ołówkiem odzyskano. Czy istnieje szansa na odzyskanie bezcennej figurki z Małachowa? O to zapytam eksperta. Na zakończenie całej historii poświęconej Izydzie z Małachowa spotkałem się w atmosferze zamkowej z doktorem Robertem Kudelskim, człowiekiem, który na temat rabunku dzieł sztuki wie dosłownie wszystko, jest autorem wielu bardzo dobrych książek. Powiedz, Robercie, czy twoim zdaniem ta Izyda z Małachowa była przewożona w taki sam sposób jak inne dzieła sztuki, które wywożono z Poznania?
Czy dopóki nie znajdziemy dokumentów, możemy spekulować, ale zakładając tą wiedzę, którą już posiadamy na temat transportów dzieł sztuki, uważam, że Izyda została wywieziona we wcześniejszym etapie.
Rozumiem. Yy, powiedz mi, a jaka organizacja mogła się tym zajmować? Bo przecież mnóstwo było tych różnego rodzaju, yy, prawda, takich komisji, pseudokomisji, tak? Które wszystko badały.
Tak, to prawda. Natomiast jeśli chodzi o obiekty archeologiczne, jestem przekonany, że zostały one wywiezione przez organizację Ahnenerbe, która zajmowała się badaniem dziedzictwa przodków, powołaną przez Himmlera. Na terenie Wielkopolski również funkcjonowała. Te pierwsze obiekty, najcenniejsze, najciekawsze, zostały wywożone właśnie przez przedstawicieli tej organizacji.
Czy twoim zdaniem yy, mogła ona być przetransportowana tak samo jak reszta dzieł sztuki do słynnego pancerwerku siedemset jeden w Międzyrzeckim Rejonie Umocnionym?
Jeśli nie została wywieziona wcześniej, tak jak się spodziewam, to prawdopodobnie tak. Natomiast uważam, że tego typu obiekt archeologiczny został wywieziony dużo wcześniej. Był spektakularny, interesujący. Myślę, że ci, którzy brali udział w grabieży muzeów, zainteresowali się tym obiektem i chcieli go jak najszybciej dostarczyć do Berlina i pokazać Himmlerowi.
A to jest ciekawa sprawa, dlatego że tych Izyd znaleziono kilka, tak? I również z brązu. To były importy pozorne, które były, czy prawdopodobne, które były sprowadzane gdzieś z basenu Morza Śródziemnego, ale jednak zainteresowano się konkretnie tą.
Oczywiście, natomiast e, tych archeologów, którzy współpracowali z N N R B, interesowały wszystkie obiekty historyczne, im starsze, tym lepsze. Podobne obiekty wywożono również z Warszawy. Rabowano e, oporządzenie całe grobu Waregów, e, wywożono obiekty, które należały do Wikingów, e, obiekty, które odnaleziono przed wojną w kurhanach. Tego typu rzeczy bardzo interesowały Himmlera, więc no można postawić taką hipotezę, że we wczesnym okresie już ona została wywieziona do Berlina.
No tak, bo w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku muzeum, jeszcze wtedy prehistoryczne w Poznaniu, bardzo mocno poszukiwało tej figurki, musiała być ona bardzo ważna. Ale na koniec, czy twoim zdaniem jest szansa odnalezienia jeszcze tego, tej, tej no, skradzionej rzeczy, tak? No bo nie mówimy tutaj o zgubie, czy też yy, już nie?
Myślę, że tak. No, jak sam wspomniałeś, obiekt tego typu, on nie znika, jest niezwykle cenny dla kolekcjonerów. Również myślę, że na rynku handlu dzieł sztuki powinien się pojawić wcześniej czy później. Myślę, że tak. Chyba że zalega gdzieś w którymś z niemieckich muzeów albo gdzieś na zachodzie. Nikt nie chce się chwalić, pochodzi jednak z rabunku, więc być może jeszcze wiele lat poczekamy. Natomiast nie wydaje mi się, żeby doszło do zniszczenia tego typu artefaktu.
Robert, dziękuję Ci serdecznie za te informacje.
Dziękuję.
Yy, zapraszam również na specjalny odcinek, w którym porozmawiamy na temat yy, zrabowanych dzieł sztuki. Przyszła pora na podziękowania. Film ten nie miałby takiej wartości merytorycznej bez pomocy Muzeum Archeologicznego w Poznaniu. Dla mnie muzeum to jest miejsce magiczne. Znajdują się z nim artefakty, które mnie szczególnie interesują, a dział egiptologiczny po prostu powala. Ja tam idę po to, żeby mieć po tym jakąś inspirację do pisania czy do, do tworzenia nowych materiałów, a także po to, żeby się wyciszyć. Czy to koniec historii figurki Izydy z Małachowa? Nie, nie, nie. Natrafiłem na pewien bardzo ciekawy ślad. Chodzi o Niemca, który z muzeum wykradł lub wypożyczył pewne bardzo cenne przedmioty i najprawdopodobniej do dzisiaj nie yy, zwrócił. Co ciekawe, nazwiska tego Niemca na pewno nie znacie, bo był to człowiek zupełnie niezwiązany z historią sztuki, nie był też żadnym ważnym dygnitarzem. Jego tropem pójdziemy już w następnym filmie. Do zobaczenia.